I panią Danutę Sajur. Pani Janina bardzo się zaangażowała w tę wystawę i z naszą koleżanką Moną Alkaber, która niestety dzisiaj nie może być obecna, jest niejako sprawczynią tego, co tutaj możemy w tej przestrzeni zobaczyć. O samej wystawie, o projekcie opowie pani Danuta Sajur. Ja natomiast ze swojej strony chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że możemy się w ogóle w tej przestrzeni spotkać, że nie jest to kolejne wydarzenie, które mogło się odbyć tylko w formie online. Książnica Podlaska w miarę możliwości, które daje nam ten reżim sanitarny, który obowiązuje niestety nas wszystkich, stara się powracać do normalnego funkcjonowania. Wczoraj zainaugurowaliśmy nasz cykl Środy Literackie. Kolejne spotkanie odbędzie się w najbliższą środę z panią Krystyną Konecką, naszą regionalną poetką. Zapraszam Państwa na te nasze inne wydarzenia bardzo serdecznie i tak jak już mówiłam, cieszę się, że możemy powrócić do takiej normalnej formuły i spotkać się bezpośrednio. Bardzo dziękuję.
Ja witam Panią i chciałabym na początku podziękować za to, że <clears throat> Książnica Podlaska umożliwiła nam zaprezentowanie naszych prac i w ramach wdzięczności to skromne kwiatki proszę przyjąć.
Bardzo dziękuję.
I również Pani Bogusi za wkład pracy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Dziękuję.
Witam wszystkich Państwa, wszystkich gości. Witam Panią Prezes Marię Szulgę, witam wiceprezesów Joannę Petrusewicz i Lecha Wiszowatego z małżonką, koleżanki i kolegów z malarzy, wszystkich zgromadzonych gości witam i zapraszam. Nasza wystawa jest organizowana w ramach międzynarodowego projektu Erasmus+. O projekcie powie koleżanka Danuta Sajur, natomiast ja tylko powiem dwa słowa na temat obrazów. Obrazy są wykonane w różnych technikach. <clears throat> Przede wszystkim jest to olej, ale nie tylko. Mamy również rzeźbę, tam Państwo widzieliście na dole, z gliny. Wystawiają dwie sekcje malarskie działające przy uniwersytecie, kolor i pędzel. Akurat mamy jedną tylko naszą instruktorkę, panią Anię Ralicką, ponieważ z drugiej grupy instruktorka dzisiaj nie przybyła, także witamy panią Anię Ralicką <laughs> również. To ja tylko tyle chciałabym. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Oddaję głos pani Danucie Sajur.
Dziękuję bardzo. A ja naprawdę serdecznie, serdecznie dziękuję naszym koleżankom i kolegom za te piękne obrazy. Zobaczcie, jak one są trafione. Każdy obraz coś mówi, każdy obraz ma jakieś znaczenie. Tytuł projektu to jest Wiedza jest szansą na akceptację. I formy pozyskiwania tej wiedzy w tym naszym projekcie są bardzo różne. Między innymi seminaria, na których nasze koleżanki i koledzy prezentowali różne tematy, przygotowywali sami, prezentowali te tematy poprzez spotkania międzynarodowe, gdzie, że tak powiem, wymieniamy praktyki i doświadczenie z naszymi partnerami na temat ich doświadczeń z uchodźcami. No niestety z powodu pandemii COVID-a mieliśmy tylko jedno takie spotkanie w Turcji, naprawdę fantastyczne. Czeka nas jeszcze spotkanie we Włoszech, no i musimy takie zorganizować w Białymstoku. Jak przyjadą do nas nasi partnerzy, no to oczywiście będziemy musieli pokazać im nasze problemy, nasze doświadczenie i nasze sposoby rozwiązywania tych problemów. Poznajemy ten problem naprawdę bardzo szeroko, bo poprzez spotkania z uchodźcami, z ich dziećmi, ale edukacją w tym temacie są również zdarzenia takie jak to, bo każdy obraz niesie jakąś wiedzę, jakąś informację. Jestem bardzo, ale to bardzo wdzięczna naszym malarkom i malarzom za coś tak fantastycznego. Naprawdę się nie spodziewałam tego. Jednym słowem, naprawdę jesteśmy dumni z tej wystawy, z tej, że promujecie i realizujecie zadania projektowe i to, że promujecie w ogóle nas UTW, no bo nie spotkać można takiej wystawy jak nasza. Właśnie nasz uniwersytet może się właśnie taką wystawą pochwalić. Także jeszcze raz dziękuję naszym koleżankom i kolegom No i przejdźcie się, zastanówcie się, popatrzcie. Naprawdę każdy ten obraz niesie jakąś wiedzę.
Ja jeszcze jedno słowo, przepraszam.
Dziękuję bardzo.
Szkoda, że nie możemy Państwa poczęstować. No niestety wymogi sanitarne nie pozwalają. Zazwyczaj wszystkie wystawy były z poczęstunkiem. Tutaj no niestety nie ma tego poczęstunku, ale za to Alicja powie wiersz piękny.
Ale tylko że chciałam jeszcze jedną rzecz powiedzieć.
Prosimy, Alicja.
Ten folder, któryśmy dzisiaj rozdali w ramach projektu, też jest po prostu informacją, jest wiedzą. Proponuję zapoznać się i przekazywać to innym. Grupa uczestników projektów już naprawdę wiemy bardzo dużo. No i faktycznie poglądy nam się też pomaleńku <laughs> zmieniają. Także dziękuję bardzo. Proszę właśnie naszym szefowom od malarstwa przekazać podziękowania projektowe.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
No i miała być cała impreza artystyczna, ale tylko poprosimy dzisiaj Ale, żeby zaprezentowała, powiedziała wiersz o uchodźcach.
Proszę Państwa, to jest wiersz napisany przez Czeczenkę Eleję Elsanową. Krzyk serca. Ona mieszka w tej chwili w Polsce. Boli mnie serce, gdy słyszę nieprawdę. Jestem bezsilna, by zmienić coś w życiu. Płaczą. Proszę, zrozumcie mnie, ludzie. Jesteśmy tymi, co chcą jasnego nieba. Ważny dla nas uśmiech naszych dzieci. Nasze dzieci, takie same aniołki. Do dziś strach mają w oczach. Nie miały szczęścia w dziecięcym życiu. Pragnąc usłyszeć śpiew ptaków, codziennie od rana słyszały świst kul. Zamiast zobaczyć słońca promienie, widziały od strzelby ogień śmiertelny. Proszę, usłyszcie krzyk mojej duszy. Szukamy w życiu pokoju, miłości. Nie tacy ludzie chcą wojny, zawiści. Gdybym mogła serce otworzyć, żeby pokazać, jak mocno kocham tych, co pragną zmienić to życie na lepsze. Proszę, nie patrzcie złymi oczami. W nich do dziś szukałam zrozumienia. Teraz tylko marzę, by obojętność znaleźć, byle nie było w nich nienawiści.
Długo tu mieszkam, dużo przeżyłam. Było ciężko, czasami głodno i chłodno, ale przeżyłam. Ważne, że bez wojny. Nigdy nie zapomnę dobrych znajomych, którzy z serca miłość mi dali, dając nadzieję, siłę i wiarę, dzięki którym istnieję w tym kraju. Proszę, pomyślcie, czy łatwo było mi zostawić swój dom, rodzeństwo kochane, dorobek życia, wszystko, co miałam w jedną walizkę z pięciorgiem dzieci, ze łzami w oczach, w sercu z tęsknotą, płacząc i bojąc się, nie wiedząc, co czeka. Czy było łatwo wyjechać w nieznane? Proszę, zrozumcie, chcemy spokoju.
Świetny wiersz, świetna prezentacja.
No cóż, dziękujemy bardzo Państwu, zapraszamy dalej do oglądania, komentowania. Można porozmawiać z malarzami, wszyscy malarze są obecni, <laughs> także zapraszamy.
Uchodźcy. Inspiracją było ta sytuacja, która zaistniała z tymi ludźmi, którzy przybywali do nas z różnych krajów. Chcieliśmy też pokazać kulturę, bo oni przecież pochodzą z pięknych krajów, to też stąd też są pejzaże również, kulturę, więc jakieś tam i wytwory ich prac, ich folkloru, no i te sytuacje, które oni musieli przeżywać. Więc staraliśmy się to wyrazić w naszych obrazach.
Jest to Syryjka, która opuszcza swój kraj i w oczach ma nadzieję na spotkanie lepszego życia, spokojniejszego w Europie.
Nasza wystawa jest częścią dwuletniego programu międzynarodowego z Erasmus+. Wystawiamy prace na temat uchodźców. Są to różne techniki malarskie i przedstawiamy uchodźców z różnych krajów. Z Czeczenii, z Syrii, Ukrainy. Miała przyjechać delegacja międzynarodowa, ale niestety koronawirus przeszkodził i wystawiamy tylko we własnym zakresie.